Witam gospodarza dzisiejszego wydarzenia, starostę tomaszowskiego, pana Mariusza Węgrzynowskiego. Witam serdecznie sędziego turnieju, pana Grzegorza Dmuchowskiego. I witam wszystkich państwa uczestników naszego turnieju, jak i oczywiście rodziców i kibiców. Zapraszam pana starostę i poproszę o zabranie głosu.
Dziękuję bardzo. Drodzy Państwo, jest mi bardzo miło, że przyjęliście zaproszenie na ten już trzeci powiatowy turniej szachowy. Turniej, który ma propagować tą grę, która jest znana, drodzy Państwo, od wieków i to na całym świecie. Mistrzostwa, które się odbywają, gromadzą miliony tych, którzy oglądają, którzy próbują samodzielnie rozpatrywać pewne nowe warianty w samej grze. I to jest wyjątkowa gra, która daje nam nowe możliwości rozwoju. Ta kreatywność, która jest potrzebna przy szachach, pozwala dłużej zachować kondycję przede wszystkim psychiczną, drodzy Państwo. Tak, no bo to wymusza na tych osobach, które grają, które obserwują, analizują, dodatkowe myślenie, jakże ważne, istotne z punktu widzenia naszego życia i tych wszystkich problemów, z którymi na co dzień musimy się po prostu spotykać. Także cieszę się bardzo, że jesteście Państwo obecni, chcecie propagować to, co jest dobre dla nas wszystkich i chcecie współuczestniczyć w czymś, co w miarę możliwości, jak widzimy, daje taki pozytywny bodziec, szczególnie dla dzieci, dla młodzieży, ale też i dla seniorów, jeśli chodzi o chęć rywalizacji, sprawdzenia siebie, swoich umiejętności w danym momencie z innymi. Drodzy Państwo, cieszę się, jeszcze raz to powiem, że jesteście obecni, że chcecie tutaj przebywać w tej grupie, w tym środowisku i chcecie też zmierzyć się w tej rywalizacji sportowej. Drodzy Państwo, trzeci powiatowy turniej szachowy uważam za otwarty.
Dziękujemy panu staroście.